Prawie dziewięć minut po godzinie jedenastej, przedpołudnie w Radiu dla Ciebie, Dariusz Ciesielski. Do godziny dwunastej nam zostało jeszcze pięćdziesiąt dwie minuty, także jeszcze, jeszcze pogramy i porozmawiamy o właśnie, i porozmawiamy o przesądach. Stłuczone lustro, czarny kot, trzynastka, przynoszą pecha? Komu tak, a komu nie? O tym porozmawiamy. Też spytam mojego gościa o kuchenne przesądy, a może są też jakieś przesądy związane z radiem. O tym się wszystkim możemy dowiedzieć, słuchając Radia dla Ciebie. Nasz numer telefonu dwadzieścia dwa sześćset czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt i na Facebooka zapraszam, facebook kropka com ukośnik Radio dla Ciebie. trzynaście minut po godzinie jedenastej, przedpołudnie w Radiu dla Ciebie. My dzisiaj o przesądach. Kto chce wierzyć, niech wierzy, kto nie chce wierzyć, niech nie wierzy, ale właśnie czarne koty i stłuczone lustra przynoszą pecha? Czy warszawiacy znają przesądy i czy w ogóle w nie wierzą?
Wydaje mi się, że tak, że bardzo. Dlaczego? Ponieważ no, wierzą w różne przesądy, na przykład nawet ludzie w moim wieku, którzy mają po kilkanaście lat. Na przykład koleżanka kiedyś nie pozwoliła mi przejść pod znakiem, bo powiedziała, że to przynosi pecha. Takie najpopularniejsze, jeżeli zniszczę lustro, tak, to wtedy tam siedem lat nieszczęścia bodajże i tym podobne.
Może w niewielkim stopniu, ale tak, to zawsze tam a trzynasta, a piątek, a takie o.
Ja natomiast uważam, że nie boi. Ślub brałam trzynastego i urodziłam się trzynastego i nic się nie dzieje.
Pani nie wierzy w zabobony.
Nie, absolutnie.
Jak czarny kot przebiegnie pani drogę?
Nie czuję się za dobrze, ale nie przywiązuję do tego, wie pani, uwagi. No nie wie, po prostu nie wierzę w to, no jakkolwiek zawsze coś.
Kobieta, jeżeli siądzie na rogu, to będzie starą panną. Są jakieś konkretne miesiące, w których można brać ślub.
Żeby była literka R w nazwie.
Tak, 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 coś takiego, tak, tak, słyszałam o tym. Pan młody nie może zobaczyć panny młodej przed ślubem. Na studniówkę też chyba dziewczyny zakładają czerwoną podwiązkę. Na szczęście, po prostu.
Warszawiaków przepytywała Marta Szymczakowska. No i właśnie, jak z tymi przesądami? W studiu współautorka książki Przesądy pani Izabela Podlaska. Witam serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
No i jak to jest? Wierzymy, nie wierzymy? Wie pani, że ostatnie badania wskazują, że pięćdziesiąt osiem procent Polaków wierzy w przesądy.
Przesądy to jest taka część naszej tradycji, część naszego codziennego życia. My nie wiemy, skąd się wzięły przesądy. Kiedyś to były nie, nieraz zalecenia higieniczne, czy jakieś takie dotyczące bezpieczeństwa, no bo czarny kot kiedyś mógł na przykład zarazić nas gangreną, więc po prostu trzymaliśmy się od niego z daleka.
Historycznie, tak? Czyli przenosiły choroby?
Tak, znaczy bardzo różne były wytłumaczenia tych przesądów.
Mhm.
Właśnie mogły być właśnie ze względu na chorobę, ostrożność lub po prostu z jakichś takich zabobonów wynikających z tego, że człowiek utożsamiał Utożsamiał złe moce, na przykład z czarnym kolorem, więc czarny kot był uważany za takiego posłańca czarownicy. Dlatego też wolano się od niego, wolano trzymać się od niego z daleka. Więc te wszystkie przesądy przychodzą do nas, jak jesteśmy dziećmi, to jesteśmy bardziej podatni na to, ponieważ mamy takie magiczne spojrzenie na świat. Nie wiemy, dlaczego akurat trzynastego w piątek przydarzyło nam się coś pechowego, ale wiemy, jakbyśmy tak przeanalizowali swoje życie, to na szczęście nie w każdy piątek trzynastego w naszym życiu coś złego się działo, więc można powiedzieć, że jesteśmy ostrożni, dlatego wierzymy w przesądy.
Pani Izabelo, no właśnie, jedna z pań powiedziała, że jak jej czarny kot przebiegnie drogę, to ona w to nie wierzy, ale czuje się nieswojo. No właśnie, to jednak nie wierzę, ale...
No, no bo ta cała, że tak powiem, tradycja, tradycja i ten złe skojarzenie, jakie mamy z tym, z tym znakiem, prawda, w przestrzeni, od razu nam się źle kojarzy.
Aha.
Tak samo jak róg stołu, prawda? No nie siadamy na rogu stołu, bo może nam to przynieść pechę, czy wręcz y, pannom y, wróży to y, y, brak męża w przyszłości.
O właśnie, bo...
Jest to też takie przekonanie, że wszystko, co ostre, kanciaste, jest bardziej agresywne, niebezpieczne, więc
A, a czy to prawda, że kuchnia okazuje się wylęgarnią zabobonów? To prawda?
no w kuchni tak, y, bardzo dużo.
Dlaczego? No, upuścimy nóż i co?
Tak, no, no,
Oznacza wizytę przyjaciela faktycznie?
no może się zdarzyć, może się zdarzyć, że łyżka to kobieta, prawda, widelec to tak, to są różne przyporządkowania, ale y, na butów na stole na przykład nie stawiamy, bo to też pieniądze wyjdą.
Tak? No ja już ciągnąłem, tak, <laughs> szybko.
<laughs> Można powiedzieć, że to wszy- torebki tak, że no to też się mówi, że pieniądze to jest, kiedyś pieniądze zakopywano w ziemi, więc torebka na podłodze mogła spowodować, że te pieniądze nam po prostu do ziemi uciekną, prawda?
To, torebki na podłodze, jak z tym? A jak rozsypałem cukier dzisiaj przy śniadaniu, niechcąco, to co?
Ich nie... No podobno trzeba solą zasypać, natomiast ten przesąd w ogóle, że tak powiem, w tradycji moim zdaniem nie ma, nie ma wytłumaczenia. To już są te nasze współczesne remedia, których jest bardzo dużo na przesądy.
Aha.
O, o, tak, tak, bo kiedyś i sól, i cukier to były bardzo drogie rzeczy, bardzo drogie i wręcz płacono solą, więc nie sądzę, żeby ten sposób zasypywania soli cukrem, to kiedyś to dla naszych przodków to było podwójne nieszczęście, wysypać i jedno, i takie drugie dobro.
Wariacje, wariacje na różne. Aha.
Po prostu nie, nie, rozsypanie cukru to było tak jak dzieciom. Nie rozsypujemy cukru, bo to jest złe, no bo to było kiedyś po prostu bardzo drogie.
Tak jakbyśmy wyrzucali pieniądze. No nie wyrzucamy pieniędzy dzisiaj, tak?
Dokładnie, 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 tak.
Czyli to było takie, no właśnie, historycznie uzasadnione.
Mhm. Że to było bardziej drogocenne niż pieniądze nawet.
Do rozmowy zaraz wrócimy, osiemnaście minut po jedenastej. To żeby, jak ktoś wierzy w przesądy, to żeby je co robić, przeciwstawić się nim, to trzeba jakieś talizmany, czy jak to nazwać?
No jeżeli ktoś nie jest pewien, czy w piątek trzynastego jednak coś złego się mu nie przydarzy, to wtedy można yy, czterolistą koniczynę, którą w wakacje pozbierał, albo wizerunek tej koniczynki.
To co powinien zabrać ze sobą? Dobrze, koniczynka zaraz będzie na Facebooku, już przygotowuję dla naszych słuchaczy, tak?
Może być też biały kot na przykład, żeby nie czarny.
No ale to białego...
<laughs>
Aha, czyli szukać. Sąsiedzie, pokaż mi swojego białego kota, bo chcę, tak?
Przede wszystkim jakieś ulubione maskotki albo zdjęcie bliskiej osoby. Często w portfelu nosimy takie właśnie y, zdjęcie czy męża, czy dzieci, czy rodziców. One przenoszą nam takie osobiste szczęście i chronią od złego. W, w różnych krajach jest różnie. No, u nas na przykład słonika na szczęście, tylko oczywiście z trąbą do góry, mu, musi być trąba do góry. Maturzyści też wy, mają cały, że tak powiem, baterię różnych maskotek, które sobie przynoszą na maturę, żeby przyciągnąć szczęście.
Dziewczyny to słyszałem, że coś zakładają jeszcze sobie na nogę.
Coś trzeba czerwonego, tak.
Podwiązka, tak?
<laughs> Podwiązka albo, albo majtki nawet, czy, czy biustonosz.
To... Tego nie wiem, ale no, <laughs> słyszałem.
<laughs> Ogólnie chodzi o to, że kolor czerwony nas dodaje nam energii i zawsze, jeżeli w ogóle mamy jakieś stresujące spotkanie, jakiś stresujący dzień, to założyć coś czerwonego na siebie jest dobrze. Tak, tak się radzi właśnie, żeby to odegnać te złe moce i wzmocnić się. I też oczywiście możemy wszystko to, co no, wizerunek podkowy, no nie radzimy nikomu do torebki czy do plecaka podkowy ze sobą ciągać, ale podkowa też nam przynosi szczęście.
A dlaczego nie? Jak ktoś lubi poćwiczyć przy okazji.
Niektórzy też, u, y, mówi się, że tak, ale podkowę raczej się umieszczało nad wejściem do domu, przy framudze, gdzieś wysoko, bo ona wtedy jakby ogólnie cały dom obejmowała swoim pozytywnym działaniem.
I dwie, żeby dźwięczały jeszcze. A właśnie. A trzeba być kreatywnym, może takie małe podkówki do swoich butów, o cesiki, takie podkówki, takie...
Może, no bryloczki są różnego rodzaju, takie mo- mogą być, tak, tak.
I się podkuć, że tak powiem, własne <laughs> buciki. No ale tu już troszeczkę my robimy pewne wariacje. A proszę mi powiedzieć, wróćmy jeszcze do próg domu, podróże.
Mhm.
Czy są jakieś tutaj zabobony właśnie?
Wszystkie takie momenty, kiedy wyruszamy w nieznane lub czeka nas coś nowego, to jest taki moment czy miejsce w przestrzeni, na które trzeba bardzo uważać. Dlatego dużo jest przesądów związanych właśnie z progiem, że nie przekraczamy progu lewą nogą, nie wstajemy z łóżka zresztą lewą nogą też.
Zaraz, zaraz, tylko lewą nogą?
Tak, lepiej prawą. Taki jest przesąd.
A, a witamy się przez próg, czy nie? Też nie.
Nie witamy się też przez próg, bo to jest taka, taki, takie miejsce niczyje, nie wiadomo, co nas tam czeka. Musimy wejść do pokoju albo przed, tak, mieszkaniem, tak, albo przed.
Do mieszkania, do domu.
Też jest bardzo ważne, żeby przed podróżą się spakować, wszystko zapakować, bo jeżeli coś zapomnimy i wrócimy, to jest taki przesąd, że musimy usiąść i spokojnie posiedzieć.
Tak, tak.
Bardziej to też służy koncentracji, bo żebyśmy znowu nie wracali <laughs> po jakąś rzecz, czyli tylko już spokojnie wyruszyli w podróż.
Ale to też gdzieś widziałem na filmach rosyjskich. Oni też akurat, prawda, wschodni zwyczaj.
To jest taki wschodni zwyczaj, tak, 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 żeby posiedzieć. Na przykład w, w żydowskiej tradycji trzeba przed podróżą zapalić świeczkę w intencji dobrej podróży, też taki jest.
Ale u nas też zapalać świeczkę, żeby odgonić złe duchy, tak?
Tak, ogólnie, ogólnie ogień oczyszcza.
Jest taki przesąd?
Jeżeli czujemy się zmęczeni i uważamy, że jakiś ktoś nam źle życzy, to wtedy palenie świec i w ogóle takie oczyszczanie domu, wietrzenie bardzo dobrze robi. Powietrze w ogóle dobrze robi.
Uf, koniczynka już jest na Facebooku dla wszystkich. Na szczęście, tak?
To super, super. <laughs> Na szczęście czterolistna najlepiej, oczywiście.
No oczywiście, że czterolistna. No tak jej szukałem, szukałem i już jest dla wszystkich. Dla tych, którzy potrzebują i dla tych, co nie wierzą też. Do rozmowy zaraz wrócimy i porozmawiamy, czy to też, czy tylko my w Polsce wierzymy, czy też ludzie nie, ale porozmawiamy o tym za chwileczkę.
Nie, to wszędzie, wszędzie. Tak, to jest...
jedenasta trzydzieści. No ale jak to jest, pani Izo? Tylko my Polacy my wierzymy w te przesądy, czy nie?
Nie, przesądy to jest nasza ogólna ludzka cecha i już w starożytnej Grecji uważano, że czosnek jest bardziej szczęśliwy, że odgania złe duchy. Również z tego powodu, że prawda, działa antyseptycznie, więc tu medycyna ludowa czuwała nad, nad, nad naszą rasą od zarania dziejów. I też współcześnie wszystkie ludy, wszystkie narody mają swoje własne przesądy, które albo są wspólne, albo specyficzne. Na przykład y, Włosi na szczęście nie noszą słonika, tak jak my, tylko czerwoną papryczkę i jest dużo breloczków i różnych takich rzeczy. We Włoszech odpukuje się nie w niemalowane drewno, tak jak u nas, tylko w metal, czyli trzeba coś metalowego w, w okolicy poszukać.
Tak jak u nas?
Niemcy na przykład też tak jak my uważają podkowę za bardzo, bardzo rozsądni, tak, i, z, i spokojny naród, natomiast potrafią rzeczywiście się zabezpieczyć podkową przy, w domu.
Oni bardzo rozsądni niby, prawda? A jednak, a jednak? Zupełnie tak jak my.
Tak, i też uważają, że kukułka przynosi szczęście i też w pierwszy dzień roku podobno wszyscy Niemcy szukają kota, żeby go zobaczyć. Nie wiem, czy pogłaskać, ale pierwszego stycznia, tak, tak.
Pierwszego stycznia, tak? Pierwszego stycznia próbują zobaczyć kota. Na szczęście.
Czyli nie uciekają tak jak Polacy przed kotem.
A jednak, a jednak. I pewnie dla nich nie ma znaczenia, czy czarny, czy biały, czy łasiaty.
<laughs> Ale czarny, ale czarny kot to jest bardzo powszechne na całym świecie, bo to jest ta, te przes- ten przesąd dotyczący czarownic. Na przykład są nieraz bardzo dziwne przesądy, na przykład Anglicy, którzy są kojarzeni ze złą pogodą i deszczem, uważają, że nie można suszyć i otwierać parasola w, w mieszkaniu, w środku, bo to przynosi pecha. Dlatego mają takie stojaki, na których te parasole tak stoją i yy, złe żona.
Drodzy Państwo, zwijamy szybko te, samolo- te samoloty, chciałem powiedzieć, te parasole, które dzisiaj po porannym deszczu pewnie suszą się gdzieś u was w biurze lub w domu.
<laughs> Parasole. Ale to może, to jest tylko przesąd angielski, tak, ale przy Angliku tego nie robimy, bo on się może przerazić.
Ale to Anglicy, to Anglicy. Pani Izo, ale wróćmy w takim razie do trzynastego i piątku. Czy mamy być bardzo poważni w ten dzień i ostrożni?
Piątek trzynastego. Też to jest taki in, inny rodzaj przesądów, które są związane z liczbami, prawda? Że pewne liczby przynoszą nam pecha. Najsłynniejsza to jest właśnie trzynastka na całym świecie. Powstają różne horrory nawet na ten temat. To jest taka magia związana z, z zupełnie innym podejściem do liczb kiedyś niż teraz, ponieważ dla nas takim jakby liczbą, która mówi o całości, to jest dziesiątka, natomiast kiedyś w starożytnej Grecji była to dwunastka. Jest dwanaście miesięcy, jest dwanaście znaków zodiaku i tak dalej, i tak dalej, więc dwunastka była symbolem pełni, natomiast trzynastka była symbolem y, dysharmonii, nieszczęścia i popsucia tego idealnego y, porządku dwunastki. Dlatego wszystko, co wykracza poza dwunastkę, to no, przynosi nam pecha. A że piątek jeszcze do y, trzynastego, to są też bardzo różne wytłumaczenia na ten temat. Y, od y, procesu templariuszy, który podobno w piątek podczas pełni księżyca trzynastego właśnie się zdarzył. Dlatego niektórzy uważają, że piątek trzynastego jest bardziej pechowy, jeżeli wtedy pełnia księżyca jeszcze na niebie jest. Dzisiaj nie mamy pełni księżyca, nie?
Dzisiaj nie ma. Uf.
Więc jest taki, <laughs> według tego przesądu jest dzisiaj lepiej. I piątek trzynastego może sprawić, że my się będziemy bać zacząć jakieś rzeczy, więc jeżeli ktoś wierzy w tą magię trzynastki, no niech po prostu nie zaczyna w piątek jakichś spraw.
Wszystkie liczby nieparzyste w ogóle uważa się, że są takie mniej stabilne i przez to mniej szczęśliwe. Na przykład szczęśliwe bardzo uważa się dwójkę, bo ludzie się łączą w pary i w ogóle dwójka jest takim symbolem stabilności, harmonii, tak?
Harmonii, stabilności.
I ósemka też, która jest uważana za liczbę bogactwa i takiego stabilności materialnej, więc to są takie różne...
Mhm.
Na przykład w, w Chinach i w ogóle w Azji piątka jest uważana za nieszczęśliwą.
A.
Nawet też tak jak w, w Europie, że w hotelach nie ma numeru trzynastego, nie ma piętra trzynastego, to w Chinach czy w ogóle w Azji z, z piątką tak samo możemy się spotkać, że nie ma takiego numeru pokoju czy piętra. I też co kraj to obyczaj, dokładnie, ale nawet w, w naszej kulturze tu europejskiej są różnice, ponieważ y, na przykład w hiszpańskojęzycznych krajach, czyli w Hiszpanii, ale też w Brazylii, prawda, i w, y, przepraszam, nie w Brazylii, <laughs> w Argentynie, y, y, trzynastego w czwartek jest pechowy, uważany za pechowy.
Sprawdza się to powiedzenie, co kraj to obyczaj. Ameryce Południowej, czyli część Ameryki Południowej. A, czyli trzynastego, ale czwartek.
Ale czwartek, tak. A w ogóle we Włoszech trzynastka jest uważana za szczęśliwą, mimo że oni są tak przesądnym narodem, ale z kolei...
To Włosi dzisiaj wyszli z domu bez papryczek, pewnie.
Tak, dzisiaj zdecydowanie, natomiast siedemnastka jest dla nich bardzo zła, czyli siedemnastego w piątek to będzie dla, dla Włochów najgorszy dzień. I w ogóle też siedemnasty pokój w hotelu nie istnieje, więc co kraj to obyczaj.
Ale z przesądami, z przesądami powinno być tak. Kto chce, niech wierzy, kto nie, niech nie wierzy, tak?
Dokładnie, ale też można powiedzieć, że ludzie się aż tak trzynastego piątek nie, prze, nie przejmują, dopóki coś się nie stanie złego w ten dzień.
Bardzo dziękuję. Moim Państwa gościem była pani Izabela Podlaska, współautorka książki Przesądy. Panią można znaleźć pod adresem w w w kropka czary kropka p l. Bardzo dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.